Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze zdrapek Lotto. Dzisiaj mamy czwartek, a co za tym idzie, premiera nowej zdrapki. A tym razem będzie to Diamentowy Milion za 20 zł. Diamentowy Milion za 20 zł. I przygotowałem na dzisiaj dwie takie zdrapeczki o numerze 1 i 2. Z początku paczki mi się udało trafić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No w sumie wygląda podobnie jak te inne, tylko ma inną szatę graficzną. Ale przeczytajmy, o co tutaj w ogóle chodzi. Zdrap całe pole gry. Znajdź symbol pliku pieniędzy pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niej wygraną. Znajdź portfel, tak mi się wydaje, i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. I znajdź symbol dolara i przypisaną wygraną pomnóż razy 5. To chyba mi się jeszcze nigdy tak nie zdarzyło, żeby razy 5 coś pomnożyć. Okej, i tak to wygląda. I stopnie wygranych mamy 9 stopni, 20, 40, 100, 200, 500, 1000, 5050 i upragniony milion. I upragniony milion. Ok, nie przedłużajmy i przystąpmy do drapania. Nie przedłużajmy. Ok, lecimy. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wszystko wyglądało. Lecimy z początkowym symbolem i mamy awokado. Jeszcze bardziej może przybliżymy. Mamy kwiatka. Mamy okulary. Mamy piłkę. Mamy kawę. Narty. Winogrono. Cytrynę. Monetę. Perłę. Słońce. Mamy plecak. Arbuz. Chmurę. Podkowę, ale szczęście nam nie dała. Serce. Wiśnie. Gwiazdkę. Balsam.
Zegar, ananas, no uwaga, rower, korona, biedronka i ostatni symbol to palma. No niestety, przegrana. Tylko gdzie tu są kontrolne? Zaraz sprawdzimy. Pewnie gdzieś tu. O tu pewnie H. Tak jest, HA. HA. No niestety przegrana. Numer 1 przegrana. Ale mamy jeszcze jedną szansę. Oby tutaj się udało. <clears throat> I mamy podkowę, serce, wiśnię, kawę, cytrynę, gwiazdkę, monetę, koronę, balsam, winogrono, biedronkę, no coś, słońce, zegar, palmę, no nie wierzę, arbuz, kwiat, ananas, plecak, piłka, okulary, narty, chmury, perła, jeszcze dwa symbole, awokado i ostatni symbol. No niestety. Dzisiaj premiera okazała się być klapą, lipa. Dwie zdrapki, dwie przegrane, jesteśmy na 0,40 w plecy. No nic, czasem się tak zdarzy. Czasem się tak zdarzy, ale będziemy jeszcze w tej zdrapce może na następnym odcinku próbować. Więc coś się może jeszcze uda tutaj trafić. Chociaż na pocieszenie, jak Wam się podobało, zostawcie tą łapeczkę w górę, subika. No i co, zapraszam Was już na jutrzejszy odcinek. Jutro chyba też zdrapki jeszcze zobaczymy. Życzę Wam udanej chociaż Wam premiery tej zdrapki, były jak największych wygranych. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!